Czy was już do reszty są jakieś granice w tych odcinkach? Co to jest?
Spotykasz się z ponad dwa razy starszym od siebie facetem. Natalia, czy ty oszalałaś?
Paweł Leszczak. Mam wielką nadzieję, że mimo wszystko mnie pani nie skreśli.
To nie jest właściwy moment na takie rozmowy. Ja znam tego faceta.
A on też cię poznał?
Chyba nie, albo dobrze udawał. To było 18 lat temu. Ja niedługo potem dowiedziałam się o tym, że jestem w ciąży.
Jestem w ciąży z własnym ojcem!
Szanowni państwo, to nie może być tak, że tylko ja zostaję z traumą po tym odcinku i tylko ja mam tak żyć. Nie może być tak, że ja sobie zobaczę to i potem muszę sam z tym chodzić. <laughs> Muszę wam to pokazać. No to tak jak zwykle, w waszej ulubionej serii. Ciumka i loczki. Kochani, dziękuję za łapki w górę. Doceniam je. To zasadniczo mój jedyny motywator <laughs> do robienia tego, co robię. Więc zostawiacie łapki w górę. 20 tysięcy to kolejny odcinek i może się wylosować.